Gadać, bo ja właśnie, ja się przed chwilą obudziłam z dwugodzinnej drzemki po treningu i broski, dlaczego jak my mamy o kimś sen, to ten sen potrafi realnie wpłynąć na nasz pogląd na jakąś osobę? W sensie, masz jakiś głupi sen, jakiś byle jaki sen i nagle inaczej patrzysz na jakąś osobę. The fuck? Okay, opowiem wam szybko na podstawie mojego snu, okej, więc sobie śpię, wszystko fajnie i nagle miałam sen i był tam mój kot Frankie i był skorpion i ten skorpion użądlił, tak się mówi, użądlił mojego kota Frankie i Frankie skirt i mi było tak smutno, mi było tak smutno w tym śnie. Jeszcze on był taki turbo realistyczny, że ja przez chwilę naprawdę zaczęłam myśleć, że o kurde, co ja teraz, kto będzie się ze mną kąpał, bla, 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 bla. I jak się obudziłam i go zobaczyłam, to wtedy miałam takie: oh my gosh, my best friend. I teraz mam ochotę iść kupić mu wszystkie saszetki. Wszystkie saszetki, bo serio doceniam go o wiele bardziej niż 2 godziny temu.
Znajdę cię, kurwa, jak ląd, paruję wok. Voice do końca to Daytona flow. Nabijam bongo jak nie byle ktoś. Nie pytaj, kurwa, nie wracam na blok. Mama mi serwuje.